Dziś z kolejnym zatańczysz znów, a więc jednak się nie
Cześć, siemaneczko, z tej strony Agro Płoszajek. Dziś chciałbym Wam pokazać dwa nowe nabytki do naszej kolekcji. Pierwszym z nowych nabytków jest Romet 50T1.
Ktoś i zostaniesz mą jedyną. Dlaczego ty mi w głowie zawróciłaś? Spojrzeniem swoim słodkim mnie zwabiłaś. Czy powiesz, że
Motorowery te wychodziły z polskim trzybiegowym silnikiem.
Mi w głowie zawróciłaś? Spojrzeniem swoim słodkim mnie zwabiłaś, tak? A powiesz, że nadeszła wreszcie.
Romety te były produkowane w Bydgoszczy od 1975 roku do 1982 roku. Akurat ten egzemplarz jest z 1980 roku. Tak właśnie odpala i chodzi Romet 50T1. Teraz przejdziemy do drugiego nabytku, nowego nabytku. Drugim nowym nabytkiem jest Romet Ogar 200.
Tak, a powiesz, że nadeszła wreszcie chwila, która była w nas.
Ogary te były produkowane od 1983 roku do 1990. Ten egzemplarz jest akurat z 1986 roku. Romet ten wychodził z czeskim silnikiem od Jawki.
Ten motorower ma bardzo specyficzny kolor, ponieważ wychodziło ich bardzo mało. Najczęściej wychodziły w kolorach takich jak ten czerwony. Teraz postaram się dla Was go uruchomić.